Hej wszystkim, tutaj jak zwykle Zeti, rozpoczynamy drugą grę pierwszego seta ostatniej grupy, grupy D Intel Extreme Masters, gra pomiędzy Demuslimem a Strelokiem. Obaj gracze grający Terranem na Lost Temple y, są, są tutaj ustawieni troszeczkę daleko od siebie. E, Strelok oczywiście gracz ukraiński, którego wszyscy znają i lubią, a także Demuslim, którego oczywiście też wszyscy znają i wszyscy go bardzo lubią, gracz brytyjski. <clears throat> Będą tutaj się rozbijać na Lost Temple i od razu można powiedzieć oczywiście, że Lost Temple e, dla T V T to jest mapa, która, która może... E, I tutaj chyba tutaj Demuslim chyba poprosił troszeczkę o, o, o szybką pauzę. E, chyba chciał się tutaj napić. W każdym razie nie jest to dosyć ważne. E, Lost Temple dla, na, dla T V T tutaj implikuje może bardziej tak użycie tego, tego <clears throat> standardowego builda antyterańskiego Terrana, czyli, czyli wikingów i czołgów, ze względu na bardzo dużą ilość tutaj właśnie takich przeszkadzajek, jak klify, jak tutaj właśnie te, te, te kotliny, które przeszkadzają tutaj w, w poruszaniu się, <clears throat> jak oczywiście te Xel'Naga Towery, które, którym bardzo można tutaj ładnie sobie czołkować. Zwłaszcza że tutaj mamy taką, taką, tak, te, te krzaczki, które, które nie pozwalają na wizję. Więc mamy tutaj bardzo dużo takich elementów, które, które pozwalają na, na, można powiedzieć, bunkrowanie się Terrana. Nawet na środku mapy to bunkrowanie jest dosyć, dosyć uproszczone dla Terrana. Tutaj z tej strony oczywiście może sobie zawieżyczkować, e, na przykład stawiając wieżyczkę tutaj i tutaj, tutaj też może sobie zawieżyczkować, stawiając tą wieżyczkę tutaj i tutaj. E, więc, więc tutaj to e, jest, jest to dosyć uproszczone oczywiście, nawet tutaj sensor, sensor tower w tym miejscu mniej więcej pozwala na, oprócz tego Xel'Naga Towera, pozwala tutaj na naprawdę ogromną wizję w tej części mapy. <clears throat> No i jak na razie obaj gracze tutaj decydują się na te swoje pierwsze baraki. Nie widać tutaj na razie jakiejś, jakiejś takiej ogromnej, ogromnego cheese'a obu graczy i tutaj za, zaraz zobaczymy tutaj Orbital Command jest już, jest już mutowany tutaj, także Orbital Command jest, jest mutowany, więc tak, tak naprawdę obaj gracze grają, <clears throat> można powiedzieć, ten sam wstępny build order, taki, taki początkowy build order. I oczywiście widzimy, widzimy tutaj już dwa mariny produkowane przez, przez, przez Streloka, podczas gdy Demuslim także buduje dwa mariny, więc, e, więc naprawdę nie widzę tutaj zbytniej różnicy w tych, w tych build orderach. Teraz musi tutaj S C V M wycofać się, podczas gdy także S C V M wycofuje się Demuslim. Absolutnie jakbym, jakbym widział jedną, jedną osobę grającą w zasadzie e, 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 dwoma, dwoma graczami, że tak powiem. Tutaj fabryka jest już budowana, czy będzie budował fabrykę? Tak, dokładnie, buduje także fabrykę. Więc będziemy może właśnie widzieć tego charakteryst-, ten charakterystyczny build jeden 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 z przejściem właśnie w te czołgi oraz wikingi. Tutaj ten S C V mało nie zginął. <clears throat> No i tak jak mówiłem, tak jak mówiłem, ta mapa naprawdę tutaj wspiera tutaj to, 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 to takie bunkrowanie się Terrana. Oczywiście tutaj Terran może zabunkrować się chociażby na swoim wejściu, <clears throat> które jest dosyć wąskie. I czołgi na tym klifie, czołgi na tym klifie to jest bardzo mocna obrona. Naprawdę, naprawdę tutaj Terran może się spokojnie bunkrować, jest, jest i, i, i będzie miał bardzo dobrą, pozycję tutaj, tą bunk bunkrową, jeśli można tak powiedzieć. Techlab jest już budowany, zapewne e, tutaj, tak jak właśnie chciałem powiedzieć, ta fabryka odleci i w tym momencie, i w tym momencie zacznie tutaj budować swoje pierwsze czołgi e, demuslim, podczas gdy, podczas gdy Strelok nie posiada tutaj jeszcze swojego Techlaba, ale buduje już ten, ten, ten swój pierwszy Starport <clears throat> oraz jednego Heliona. E, I czy jest wymyślany Siege Mode? Jeszcze nie, jeszcze nie posiada tych stu, tej setki gazu, żeby ten Siege Mode wymyślić i, i, i w momencie, w którym zacznie go wymyślać, mam nadzieję już za chwilę, e, no to on oczywiście będzie miał Siege Mode'a, a tymczasem, tymczasem Strelok nie posiada w ogóle nawet, e, nawet Techlaba przy swojej fabryce, więc tutaj naprawdę ten build one one one, można powiedzieć, te czołgi, jeśli one będą oczywiście w ogóle będą znajdywać się w, w grze, no to one będą bardzo, bardzo opóźnione. Widzimy tutaj już pierwszego Heliona, więc będzie tutaj agresja widoczna w bazie Demuslima i w tym momencie ten S C V został zniszczony, ale jest tu ten Siege Tank, który zadaje oczywiście bardzo ogromne obrażenia. I w tym momencie Strelok chyba nie ma zbyt, zbyt wielkich szans i straci tutaj dwa, e, e, dwa mariny, ten, ten czołg, nawet jeśli nie, nie ma Siege'a, to ma ogromny zasięg siedem, to jest naprawdę fantastyczny zasięg. Dopiero teraz jest tutaj budowany Starport i reaktor. Świetna decyzja, w momencie, w którym wydajemy gaz na, czo-, na czołgi, mamy troszeczkę minerałów, dlaczego by nie wydać ich na mariny? Jest tutaj także eBay. I wow, reaktor, reaktor dla Streloka jest budowany przy, przy, przy tej fabryce, więc jednak nie będziemy widzieć czołgów, za to będziemy za chwilę widzieć pewnie dropa w linii minerałów. Oraz jest tu budowane armory, więc u, u, nie wiem, czy de-, decy-, będzie decydował na jakieś tory, czy może po prostu na upgrade plus jeden dla tych Helionów, czy coś takiego. Zaraz zapewne zobaczymy. Techlab jest już budowany dla tych baraków. E, chyba już wiem, co będzie starał się Strelok robić. Zapewne będzie starał się tutaj zmienić tą fabrykę, e, z tym Techlabem po to, żeby tutaj zmienić Starport e, dla tego reaktora. Dokładnie to jest to, co on robi. I zaraz tutaj będzie dropował swojego przeciwnika w linii minerałów. Tu jest już jedna wieżyczka, która jest niedobudowana. Nie wiem, co tutaj się stało, że ta wieżyczka nie jest dobudowana. Ona jest jeszcze tutaj zamknięta. Absolutnie fantast-, fatalna sytuacja. I w tym momencie przestraszył się Strelok tej wieżyczki chyba. Cóż za, cóż za gra. Wow, demuslim chyba nawet nie wie, że nie dobudował tej wieżyczki, a w tym momencie Strelok po prostu się jej wystraszył. Cóż za absolutnie fantastyczna gra. Zaraz tutaj Strelok zacznie e, e, budować wikingi e, ze swojego, ze swojej fabryki, chociaż przynajmniej taką miałem nadzieję, że zacznie budować wikingi, chociaż za-, mogą to być medivaki, ponieważ buduje swojego pierwszego tora. I wow, naprawdę, naprawdę demuslim miał ogromnego farta, nie skończył tutaj tej wieżyczki. E, mają już, ma on już swojego Orbital Command wybudowanego, podczas gdy Command Center Streloka jest dopiero w budowie i spokojnie tutaj demuslim myślę, że jest w bardzo dobrej sytuacji. Jeszcze nie jest wymyślony ten Siege Mode. Nie wiem dokładnie z-, za bardzo dlaczego, ponieważ te trzy czołgi są już w grze i chyba powinien tutaj dopiero teraz zaczyna tego Siege Mode'a wymyślać i Strelok w tym momencie zacznie się tutaj wycofywać. Czy on już buduje większą ilość wikingów? Nie, posiada go na razie tylko jednego i posiada d-, bardzo dużą ilość torów.
I wow, te tory mogą się okazać dobrą kontrą na czołgi, ponieważ tory mogą wytrzymać naprawdę ogromną ilość obrażeń, no one mają czterysta życia, one zadają, one zadają trzydzieści obrażeń i to są dwa ataki, no to to jest sześćdziesiąt obrażeń, to jest ogromna ilość obrażeń, yy, yy, zwłaszcza przeciwko czołgom, które posiadają tylko jedynie sto sześćdziesiąt życia. Więc wow, może się okazać, że tutaj tymi torshipami, czyli dropshipami z torami, e, e, Strelok zapewni sobie wygraną. Nie byłbym zdziwiony, gdyby tak właśnie było. Strelok właśnie w tym momencie e, przerzuca swoje, swój command center na, na, na Naturala, podczas gdy, podczas gdy Demuslim już ma go przerzuconego. <clears throat> No i oczywiście obaj gracze zaczynają masowanie tych, tych wikingów tutaj z swoich reaktorowanych starportów i jest to jak najbardziej standardowa gra e, Terrana. No i widzicie tutaj te, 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 ta ilość wikingów jest, można powiedzieć, mniej więcej taka sama, to jest trzy i pięć, więc tutaj e, Demuslim ma drobną przewagę, jeśli chodzi tutaj o ilość tych wikingów. No i oczywiście ma drobną przewagę tutaj e, tego klifu, ale w momencie, w którym te wikingi za-, pod-, podlecą tutaj, e, to tory mogą oczywiście spokojnie sobie strzelać w te siege tanki, ponieważ posiadają one, za, e, posiadają one, no po prostu widok tych, tych, posiadają one wizję e, na tego klifa. No i tak jak mówiłem tutaj, coraz więcej wikingów będziemy widzieli w grze. E, no i zastanawiam się, w momencie, w którym Demuslim zacznie budować ogromną ilość tych czołgów, e, no to te tory mogą nie wytrzymać tego naporu, ponieważ one są dosyć wolne, a, a istnieje coś takiego, co w StarCrafcie, e, e, z-, jest takie, jest takie pojęcie, które nazywa się masa krytyczna i oczywiście na przykład w StarCrafcie jedynce odnosiło się to chociażby do, e, chociażby do korsarzy, których masa krytyczna podow-, powodowała, że, że, że nie potrafiło się nawet podejść, e, na przykład mutaliskami do tych jednostek i w tym momencie tutaj zacznie atakować Strelok, chyba, chyba, chyba straci tutaj swoje wikingi, nie, jednak nie, tutaj przestraszył się, e, Demuslim tych, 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 e, tych torów, ale tutaj Strelok troszeczkę za daleko się chyba wysunął. Te wiki, te tory mają ogromny zasięg, ale nie mają na tyle ogromnego, żeby tutaj, e, żeby tutaj tak, tak daleko <clears throat> wyskakiwać. Tutaj ten jeden helium wys-, eksplodował od tej jednej, jednej salwy. I tutaj Demuslim decyduje się na większą ilość baraków, większa ilość baraków także tutaj <clears throat> w mieście Streloka jest budowana. Czy widzimy tutaj plus jeden? Nie, jeszcze nie. Czy jest tutaj gdzieś, gdzieś armory dla, e, dla Demuslima? Nie widać tutaj armory, żeby było budowane. Większa ilość, e, wikingów jest także robiona. I jak na razie obaj gracze są, jest to gra dosyć wyrównana i tak jak mówiłem o tej masie krytycznej, w momencie, w którym będzie tutaj widoczna dosyć duża ilość czołgów, to może się okazać, że te tory będą padały od jednej salwy i nie będą nawet w stanie dojść do tych czołgów. I to jest właśnie ten, ten koncept masy krytycznej, tak jak właśnie mówiłem o, o, o korsarzach w StarCrafcie jedynce, do których jeśli posiadało się dwa trzy korsarze, no to oczywiście można było je scourge'ami, tam na przykład Zerg mógł je atakować scourge'ami i niszczyć je tymi scourge'ami, ale w momencie, w których posiadało się ich na naprawdę dużą ilość, to te scourge'e nawet jakkolwiek dużo ich by, ich by nie było, to nie były w stanie nawet podlecieć do tych korsarzy i to właśnie jest ten koncept masy krytycznej. <clears throat> No i tutaj e, oczywiście jeśli, jeśli będzie tych czołgów za dużo, no to, no to naprawdę st-, e, e, Strelok nawet nie będzie w stanie w ogóle podejść do tych czołgów, co może naprawdę się źle odbić na jego, na jego kompozycji armii.
Demuslim tymczasem decyduje się tak jak jego przeciwnik na, na baraki z potrójnym techlabem. Widzimy tutaj też te baraki. Engineering Bay dopiero teraz jest tutaj budowane. Czy są tutaj robione upgrade'y? Nie, jeszcze nie. Czy są robione upgrade'y u, u, u Demusli, e, przepraszam bardzo, u Demuslima? Nie, jeszcze nie są. Nie widzę tutaj też armory. Dopiero teraz budowane to są tutaj jakieś ilości, ilości supply depotów. I chyba będzie starał się tutaj zająć tego golda. Zaczyna tutaj wy, wysuwać się troszeczkę do przodu e, Demuslim. Chyba będzie starał się może tutaj nawet zająć tego Xel'Naga Towera. Nie wiem, czy tutaj czy Strelok posiada wizję na temat tego, co robi jego przeciwnik. Nie, dokładnie tutaj kończy się jego, jego wizja i Demuslim e, stoi akurat właśnie za, za, za tą strefą i Strelok posiada już drobną przewagę, jeśli chodzi, jeśli chodzi o jeśli chodzi tutaj o, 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 o tą ilość jego jednostek, o